Witam serdecznie z województwa dolnośląskiego, z Trzebnicy. Dzisiaj będziemy też w województwie wielkopolskim, w Trzciance. Proszę Państwa, jak zwykle będziemy rekonstruować bardzo trudne, zagadkowe wydarzenia kryminalne. Bandyci, dokonując napadów, rozbojów, gwałtów, uprowadzeń, nie liczą się z nikim i niczym, depczą wszelkie normy społeczne. Policja na całym świecie ściśle współpracuje ze świadkami. Złapać bandytę to połowa sukcesu, druga połowa to udowodnić mu winę. Bez świadków i dowodów jest to po prostu niemożliwe. Właśnie takiemu celowi służy nasz program. Zapraszam na kolejne wydanie Telewizyjnego Biura Śledczego.
Ty pamiętasz, że dzisiaj jadę do siostry?
Tak, pamiętam.
Ale wstąpisz jeszcze do domu na obiad?
No pewnie. Przecież musimy się jeszcze pożegnać.
To o której będziesz?
Nie wiem. Może o 1:00. Wiesz, dzisiaj kładę kafelki.
Fantastycznie. Dużo jeszcze zostało?
Nie, wiesz, został mi jeszcze tylko jeden rządek kafli do ułożenia na progu.
To co, zostanie nam jeszcze kuchnia, a potem łazienka?
Tak, już niewiele zostało. No to na mnie już czas. Muszę już lecieć. To na razie, pa.
Wiesław Owczarek, 41 lat, zamieszkały w Trzciance na osiedlu Słowackiego. Pan Wiesław razem z żoną i dwójką synów w wieku 5 i 8 lat mieszka w tym bloku w Trzciance. Zatrudniony jest jako magazynier w firmie Sapa Aluminium. To kochająca się i szanująca rodzina, która może być przykładem dla wielu. Od 2 lat małżeństwo Owczarków buduje dom jednorodzinny w Trzciance. Pan Wiesław każdą wolną chwilę spędza na budowie. W pracach pomaga mu jego teść.
Cześć Wiesiu, jak leci?
Ale dziękuję, pomału.
I bardzo dobrze. Co nagle to po diable.
To co, pomożesz mi?
Chętnie bym ci pomógł, ale zajrzałem tylko na moment. Trochę się dzisiaj śpieszę.
Szkoda.
Poradzisz sobie jak zwykle ze wszystkim.
No pewnie, że sobie poradzę.
No posuń się.
No jak tam? Przecież mówię, że się spieszysz.
Ta sprawa może poczekać. Pomogę położyć ci tę kaflę.
No dobra, to na razie. Na mnie już czas. Obiad był pyszny. Zaraz, zaraz, a co z dziećmi?
Maciusia zabiorę ze sobą w podróż, a Michałek zostanie u dziadków.
No dobrze, to pozdrów ode mnie swoją siostrę.
Pozdrowie.
To na razie, pa.
To na razie, pa.
Tutaj w miejscu pracy pan Wiesław cieszy się jak najlepszą opinią. Przełożeni nie mają z nim najmniejszych kłopotów dyscyplinarnych. Jest uczciwy, koleżeński, uczynny. W ostatnim czasie pracował w systemie dwuzmianowym. Pracę zaczynał o godzinie 14, a kończył o 22.
To co, Wiesiu, podrzucisz mnie do domu?
No pewnie, że tak.
A autko jak się sprawuje?
A dziękuję, nie narzekam. Siadaj.
No nic, Wiesiu, dobrej nocy, na razie.
No tak.
Jak dotąd wszystkie sceny pokazane w naszej inscenizacji oparliśmy na faktach. Powiedziałem jak dotąd, ponieważ, proszę Państwa, ani policja, ani rodzina nie wie, co robił pan Wiesław od momentu, kiedy odwiózł kolegę do domu, czyli od godziny 22 do godziny 5 następnego dnia. Może wy wiecie, z kim się spotkał, gdzie przebywał. Jeśli tak, to przekazujcie informacje. Dalszą wersję wydarzeń oparliśmy już tylko na hipotezie, aż do tragicznego epilogu.
No, panowie, zdrowie.
Ty, jak tam jest?
No gdzie?
No, w pudle.
Kiedyś sam pójdziesz, zobaczysz.
No, panowie, zamykamy.
Widziałeś? Jak w kiciu. Też zamykają.
Panie barman, da pan flaszkę na wynos.
Tylko schowaj od razu.
Kurwa, spłukałem się do zera.
Cholera, co się stało?
O, coś nawaliło. Może w czymś pomóc.
A zgasł mi, nie mogę go odpalić.
Skocz pan tam, przekręć stacyjką, ja zobaczę.
Dobrze.
Dobra, już wiem. No, spróbuj teraz.
I co to było?
A kabel wysokiego napięcia spadł.
Panowie, to dziękuję bardzo.
No może by tak parę złotych za fatygę.
A prawda, momencik. O kurczę, zapomniałem pieniędzy. Ale ja tutaj niedaleko mieszkam. Wsiądźcie panowie może ze mną, to się rozliczymy.
No nie ma sprawy, jedziemy.
Panowie, zaczekajcie moment. Ja tutaj mieszkam w tym bloku. Zresztą sam jestem, żony nie ma, wyjechała z dziećmi do rodziny. Zaraz przyniosę wam pieniążki.
No nie ma sprawy, czekamy. Przy garażach będziemy czekać. Chodźcie, idziemy.
No to dawaj. Frajer jest? Dawaj tu.
No to się napijemy. No wiesz.
Dobra, pomału tylko, nie? O, widzisz? Będzie na drugą flaszkę.
O, idzie.
No, jestem, panowie.
To co, napijesz się z nami?
Nie, nie, panowie. Ja mam tu piwko bezalkoholowe. Ja wódki nie piję.
No jak to, wódki nie pijesz?
Delikatny koleś nam się trafił.
Co to za szczochy są?
Mówiłem, że piwo bezalkoholowe.
Masz tu, napij się czegoś normalnego.
Nie, nie, panowie.
Dobra, chłopaki, starczy mu, spadamy.
50 metrów od własnego domu, w pobliżu osiedlowych garaży. Ciężko pobity pan Wiesław Owczarek zmarł. Przeprowadzona sekcja zwłok wykazała rany w okolicach wargi dolnej i podstawy nasady nosa. Ponadto w tylnej lewej stronie czaszki stwierdzono kilka ran tłuczonych zadanych narzędziem twardym, tępym i podłużnym. Nie wykluczono, że ofiara mogła być kopana w okolice głowy. Stwierdzono też, że w chwili zgonu pan Wiesław był całkowicie trzeźwy. W pobliżu zwłok znaleziono leżące na drodze dojazdowej do parkingu okulary, kluczyki samochodowe oraz saszetkę, w której znajdowały się dokumenty należące do Wiesława Owczarka. Leżące tutaj kwiaty i znicze upamiętniają miejsce, w którym zmarł ciężko pobity przez nieznanych sprawców pan Wiesław. Proszę Państwa, komu zależało na śmierci tak uczciwego i porządnego człowieka? Jaki był motyw tej zbrodni? Zagadka ta do dziś jest nierozwiązana. Do zabójstwa pana Owczarka doszło w nocy z 29 na 30 listopada 2000 roku. W pobliżu jego domu widziany był fioletowy samochód przypominający swoim wyglądem stare BMW lub Volkswagena Jettę. W samochodzie tym siedziało kilku młodych ludzi. Być może byli to sprawcy. Jeśli wiecie, do kogo należy ten samochód, kim są bandyci, dzwońcie na policję. Zakład, w którym był zatrudniony pan Wiesław, wyznaczył nagrodę w wysokości 10 tysięcy złotych dla osoby, której informacje przyczynią się w wykryciu sprawców. Proszę, dzwońcie na bezpłatną policyjną infolinię pod numer 0800 160 715.
Szanowni Państwo, w naszych programach zawsze opieramy się na faktach i zawsze staramy się być w tych miejscach, w których doszło do zdarzeń kryminalnych. Tym razem pragnę Was z góry przeprosić. Dlaczego? Otóż dyrekcja PKN Orlen nie zezwoliła nam na wykonanie zdjęć. Ta stacja jest za mną, w tle. Zastanawiam się, dlaczego. Czyżby nie zależało im na wykryciu sprawców? A może są jakieś inne powody? Z policyjnych statystyk wynika jednoznacznie. Bandyci napadają tylko na te stacje, które są słabo zabezpieczone. Pozostawiam to bez komentarza. My oczywiście zrekonstruowaliśmy to zdarzenie. Na innej stacji, też w Trzebnicy, korzystając z uprzejmości pracowników.
Ej, chłopaki, a ile to teraz kosztuje nowe Audi?
Nie stać cię.
A no zajechałoby się na dyskotekę z jakąś ekstracizią.
No nie stać cię.
Szczeny by im wszystkim opadły, ale by było.
Co ty głuchy jesteś? Przecież ci mówi, że cię na to nie stać.
A tam nie stać. A ty nie baw się tą pukawką. Kurwa, co jest? No żeż w dupę jeża, no!
No i jak kierujesz?
No co się czepiasz? Przecież to nie moja wina.
Myślisz o dupach, patrzysz nie wiadomo gdzie, no i wjechałeś na gwoździa.
E no, przestańcie się cwaniakować. Bierzemy narzędzia i wymieniamy koło.
No dobra.
Pierwszy sprawca, wiek około 25-30 lat, wzrost 185 cm, dobrze zbudowany, miał czarną brodę i wąsy. Na głowie czapka z włóczki koloru granatowego, ubrany w kurtkę ortalionową, pikowaną. Drugi, wiek około 25-30 lat, wzrost około 180 cm, szczupły, ubrany także w taką samą kurtkę jak pierwszy. Na głowie także miał czapkę.
Gotowe, możemy jechać.
A wiesz, że benzyna znowu podrożała?
No i co z tego?
Jak to co, chłopie? Pomyśl trochę.
No, świetnie. To ja teraz ręce umyję.
Nie musisz. Za chwilę i tak możesz sobie je pobrudzić.
Stacje benzynowe, proszę Państwa, to coraz bardziej łakomy kąsek dla ludzi, którzy schodzą na drogę przestępstwa i w łatwy sposób pragną wzbogacić się. Właśnie stacje benzynowe położone na uboczu, gdzie w nocy pracuje jeden albo dwóch pracowników, a ruch jest niewielki, stają się idealnym miejscem do popełnienia tego typu przestępstw. Za chwilę opowiemy o zdarzeniu, które miało miejsce w nocy z 21 na 22 grudnia 2000 roku na stacji benzynowej PKN Orlen w Trzebnicy.
Co, Franek?
A nic, idę do toalety.
No leć.
Kierownik sam sobie poradzi, bo ja może dłużej zabawię.
Myślisz, że będzie aż tak ciężko?
Nie, nie, ale przy okazji sam skorzystam.
Stacja PKN Orlen znajduje się w Trzebnicy przy ulicy Wrocławskiej, przy dawnej trasie numer 5. Czynna jest całą dobę. W dzień pracuje tutaj czterech panów, natomiast na nocną zmianę dwóch. Od 20 lat kierownikiem tej stacji jest pan Mieczysław. Krytycznego dnia 21 grudnia 2000 roku był na drugiej zmianie razem z jednym pracownikiem. Ruch na stacji był niewielki. Zgodnie z poleceniem pana Mieczysława pracownik musiał co godzinę wychodzić do pomieszczeń toalety, żeby po prostu posprzątać je.
Cholera, jak nie urok to...
Przestępcy wybierają stacje benzynowe, na które chcą napaść. Nie przez przypadek ich ofiarami stają się te placówki, które są małe, oddalone, gdzie pracuje jeden, dwóch pracowników. Bandyci wiedzą, że wtedy mają największe szanse. Liczą na to, że w tych małych obiektach nie ma monitoringu, systemu alarmowego. Napad na stację benzynową to szybki napad. Szybki napad, szybka ucieczka. Dlatego też natychmiast należy powiadomić policję. Tylko wtedy policjanci mają szansę zatrzymać sprawców w bezpośrednim pościgu.
W czasie samego napadu pracownicy powinni pamiętać o tym, że nie jest ważne te parę groszy, które znajduje się w kasie. Najważniejsze to dobrze przyjrzeć się sprawcom. Nawet gdy są zamaskowani, pieprzyk pod okiem może ich później zdradzić, pozwoli rozpoznać bandytów. Bardzo ważne jest, aby każdy obiekt, każda stacja benzynowa posiadała system antynapadowy, żeby na każdej stacji znajdował się chociażby najprostszy monitoring. To jest bardzo pomocne w pracy policji. Trzeba też pamiętać, że istnieje możliwość podłączania stacji benzynowych do obiektów, do centrów monitorujących. Można też mieć bezpośrednie połączenie z policją.
Dobry wieczór.
Panowie, przyszliście po alkohol?
Nie, przyszedłem po to, co utargowałeś.
Panowie, co wy? Ja nie mam pieniędzy, wszystkie zostały oddane.
Dziadek, co ty mi tutaj pieprzysz? Przecież doskonale wiem, ile dzisiaj utargowałeś. Dawaj na zaplecze. No i gdzie ta forsa?
Po biurku. Możecie zabrać.
A co to kurwa? To wszystko niby? Dawaj kurwa resztę, bo ci łeb odstrzelę!
Mówiłem, że nie ma więcej.
Dwa. A to co to jest? Co to jest? Dawaj.
No.
Idziemy, zabieramy dziadka.
Panowie, zostawcie mnie, ja mam ciężko chorą żonę.
Bury, zostawmy, oszczędźmy dziadka na święta.
Tylko kurwa nigdzie nie dzwoń, bo my cię znajdziemy.
Nigdzie nie będę dzwonił.
A to, żebyś sobie nie myślał, że żartujemy.
Dobra nasza, chłopaki, udało się.
No co? W końcu kupię nową furę.
Nie, nie, jeszcze jest za mało.
Sprawcy po napadzie odjechali tą drogą w kierunku Wrocławia. Jechali samochodem, który swoją sylwetką przypominał Audi lub BMW w kolorze czarnym. Niestety nie znamy pełnych numerów rejestracyjnych, znamy tylko początkowe litery ATF numer 083. Proszę Państwa, sprawców było trzech. My pokazaliśmy dwa portrety pamięciowe mężczyzn. Jeśli rozpoznaliście ich, nie wahajcie się, dzwońcie na policję. Mamy tylko zeznania kierownika stacji. W tym czasie pracownik, pan Franciszek, przebywał w toalecie. Jeśli posiadacie informacje, które pozwolą wykryć sprawców tego napadu, dzwońcie do oficera dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Trzebnicy pod numer telefonu kierunkowy 071 312 07 71 do 73. Zdarzenie to miało miejsce w Trzebnicy przy ulicy Wrocławskiej na stacji benzynowej Orlen z 21 na 22 grudnia 2000 roku. Oczywiście świadkom policja i prokuratura zapewniają pełną anonimowość i dyskrecję. Kończąc program, czekamy na wasze telefony. Szanowni Państwo, człowiek, który raz wszedł na drogę przestępczą, który w dalszym ciągu przebywa na wolności, będzie popełniał kolejne przestępstwa. Pamiętajmy o tym. Jeśli byliśmy świadkami wydarzenia kryminalnego, mamy informacje, dzwońmy na policję, nie wahajmy się, to w naszym wspólnym, dobrze pojętym interesie. Oczywiście przypominam, jak robię to za każdym razem, żeby nie pozostawić najmniejszych wątpliwości, osoby występujące w naszym programie w tej części, którą inscenizujemy, to aktorzy, statyści, nie wiążmy ich z prawdziwymi uczestnikami tych zdarzeń. Zapraszam też na naszą stronę internetową. Przypominam też, że w każdy wtorek powtarzamy kolejny program Telewizyjnego Biura Śledczego z poprzedniego tygodnia. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.